Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Tak jak obiecałam to tydzień temu, zapraszam Was dzisiaj na filmik z aktualizacji sadzonek, jak i mateczników po cięciu monstery variegaty. Tak więc zapraszam na krótki film. Zaczniemy od mateczników. I tak, tutaj przed nami mamy mateczniki. Tu jest roślina numer 2, cięta jako pierwsza. Pamiętacie? A tu jest roślina numer 1, cięta jako druga i ta roślina była posmarowana pastą cytokininową. No więc zaczniemy najpierw od roślinki, która była cięta jako pierwsza, ta większa. No więc tutaj mam wrażenie, że ten listek trochę bardziej się zrobił taki, no, pochemrany, bardziej zaczął odrzucać to białe, bo wtedy tutaj było też to takie ciemne, ale nie było tej takiej dziurki jak gdyby. Ten chyba też tutaj coś mu się wykruszyło, ale nie jestem pewna. No i dobra, i zobaczymy, czy coś się dzieje z nią. Tu nic nie widać. Tu ją troszkę przekręcę. Tu korzeń jest, ale nic się z nim nie dzieje. O, i tutaj jest oczko. Wypuściła oczko. Czekajcie, może mi się to uda pokazać jakoś. Ups. O nie, chyba mi się nie uda. Czekajcie, niech ja się zastanowię, jak to zrobić. O, tu w tym miejscu, o tu, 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 mam nadzieję, że to widać, o tu, robi się oczko. Widać coś, czy nie widać? Czekajcie, może jak tak wezmę, to będzie coś lepiej? Nie, nic to nie daje. No musicie mi uwierzyć na słowo, nie wiem jak złapać tą ostrość, żeby ona coś pokazała. Ale łapie wszystko inne niż to, co bym chciała. No trudno. Tak więc no trudno oczekiwać po tygodniu, żeby były jakieś efekty, no ale fajnie, że ona jeszcze żyje. <laughs> To dla mnie już jest duży sukces. Teraz przechodzimy szybko do roślinki numer 2, czyli, znaczy do roślinki numer 1, ciętej jako druga. I tu Wam spróbuję ją pokazać. Tu nie pamiętam, prawdę powiedziawszy, czy z tym liściem było tak źle, czy było trochę lepiej. Na pewno w tym liściu, zobaczcie, zaczyna mi odrzucać tą białą część. No i co tu się jeszcze dzieje? No właściwie nic się jeszcze nie dzieje. Taki wypierdek korzeńkowy jak był, tak jest. Tylko nie wiem, czy ja mam wrażenie, że on może i minimalnie urósł, bo tu takie coś zielonkawego albo białego widać. Nie wiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj jest oczko. Nie pamiętam, czy było, czy nie. No i zaraz zobaczymy, co jest dalej.
O, tu była smarowana, pamiętacie, u góry była smarowana tu i tutaj wyszło oczko, które też już posmarowałam lekko pastą, no żeby to było, widzicie to oczko? No tutaj widać ładnie. No więc tak się prezentują mateczniki. A teraz przejdziemy do sadzonek. Dobra, przesunęłam sobie bliżej słoik i tutaj mamy sadzonki z rośliny numer 2, ciętej jako pierwszej i z pastą cytokininową. No i tak się właśnie zastanawiam, czy wyciągać tutaj te rośliny, czy tak pokazać Wam przez słoik. Jedno, co jest na pewno pewne, co ja już widzę, to ta pożywka zrobiła się taka mętna. Z jakimiś farfoclami, które pływają w środku. Może je odrobinkę wyjmę ten pierwszy raz, zobaczymy, jak to wygląda. Na razie widać, że wszystkie żyją. Tutaj chyba korzonek się zaczyna puszczać. Tu, gdzie była smarowana, zobaczcie tutaj, to się zrobiła taka biała. Tutaj są czarne końcówki, ale jeszcze nie gniją. Tu też wszystko pociemniało. Ale słuchajcie, to jeszcze żyje. Nic się nie dzieje. Ale superancko. O, tutaj jest. Tutaj jest brzydkie, ale jeszcze jest twarde, ale ściemniała. No dobra, <clears throat> przepraszam. W razie gdyby tutaj podgniwała, no to mam gdzie ją uciąć. No bo zobaczcie, tutaj mam spory zapas, więc będę mogła chlastać ją. Tu nie wiem, jakiś farfocelek się zrobił. No, także cieszę się. Tydzień minął, a one jeszcze żyją. To będzie chyba najczęściej powtarzane zdanie w tym filmie. No i dobrze. I teraz przechodzimy do drugiego słoiczka. No i tutaj mamy, słuchajcie, sadzonki z rośliny numer 2, ciętej jako 1. I tutaj stoją w samej pożywce. Co się rzuca w oczy, to to, że ta pożywka też się zrobiła jakaś taka żółtawa. Nie jest może tak mętna jak ta z pastą cytokininową, ale jednak no nie jest też taka czysta woda, jak powinna być. Stąd jedna sadzonka mi już ubyła, poszła do znajomej, która stwierdziła, że sobie sama ją ukorzeni. Mam nadzieję, że jej też to się wszystko uda. No i tutaj też wyjmiemy te sadzoneczki, zobaczymy, jak one się mają. Chociaż tu już na pierwszy rzut oka było widać, o, coś mi się odpięło, będę musiała przypiąć, zaraz zobaczyć, która to straciła etykietę. No i co my tu widzimy? Tu nie widzimy nic, nic się nie zmieniło jak na razie.
Tu rośnie korzonek, troszkę już urósł, zobaczcie. Cudownie. No pięknie, ale się cieszę. A, i to właśnie ta straciła. No widzicie, to już wiemy. To trzeba jej przypiąć z powrotem. Ale jak ona to zrobiła, że go straciła? To nie wiem, więc jej przypinamy przy okazji z powrotem. Sorki. Mam nadzieję, że to mi się nie rozmoczy całkowicie. A, już widzę, bo to tutaj się zsuwa. Dobra, jest. Mam nadzieję, że już zostanie. Tutaj mamy szczyt i zobaczcie. No, coś pięknego. Tutaj to poszalał ten szczycik. On miał co prawda maleńki korzonek, ale nie przypuszczałam, że w tydzień on zrobi się taki długi. Wow, jestem pod wrażeniem. Tak oglądam sobie tą sadzonkę, czy ona czasem się nie robi gdzieś jakaś specjalnie czarna. Ona tutaj jest taka ciemniejsza, o tu. Kurde. Ale nic się z nią nie dzieje więcej. Więc mam nadzieję, że będzie i z nią dobrze. Ale cud. Wow, ale się cieszę! Wiecie co? Chyba ta pasta cytokininowa niewiele dała, bo z tego co widzę, zobaczcie, tu jest następna sadzoneczka i tu też mam wrażenie, jak gdyby ten korzonek zaczął się ruszać. Na pewno tu się ruszył korzonek, chociaż tutaj go wcale nie było. Że ta pasta wcale nie pomogła, że te bez pasty idą dużo, dużo lepiej. No, widzicie? I tu. I tu. Może ta pasta po prostu nie działa na monstery. Nie wiem. A widzicie, jaki tutaj nypelek już wyszedł? O tu. Kurde, patrzę przez kamerę, nie mogę trafić. Ale szok. Cudownie. No i ostatnia sadzoneczka, która mi została. No tutaj szczerniała, ale jeszcze jest cały czas twarda. Nic się z nią tam specjalnie nie dzieje. Mam nadzieję, że to jest tylko taki... Nie wiem, jak to nazwać. Taki cusik, o. I zobaczcie tutaj. Tu też jest korzonek. Wow, naprawdę cudownie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie nam potem. Moment, moment, moment. Dobra. No, powiem wam, że... A tu jest chyba oczko.
O tu. Widzicie? Dobrze widzę, że to jest oczko? Albo takie zgrubienie jest, bo tutaj też wychodzi korzeń, ale wydaje mi się, że to jest oczko raczej. No to też fajnym, jeżeli to jest oczko, to też w fajnym miejscu się zrobiło, to też raczej ta monsterka powinna być fajnie wybarwiona. Zresztą ona w ogóle jest fajnie wybarwiona. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jakie ona ma łodygi biało-zielone, prążkowane. No dobra, to monstery wracają z powrotem do słoika. Tak jak mówiłam, to będzie bardzo krótki filmik, bo to są tylko aktualizacje. Będę przychodziła z nimi co tydzień, w każdy wtorek. Prawdę powiedziawszy, nawet tak jest dobrze, bo nie bardzo mam czas w tej chwili, tak jak Wam mówiłam, więc takie króciutkie filmy jest mi zdecydowanie łatwiej nagrać niż jakieś dłuższe. Więc tak będziemy na razie, że tak powiem, tak będę na razie funkcjonowała. No i co? No i myślę, że to chyba by było na tyle. Wsadzam je z powrotem, chociaż tutaj zastanawiam się w tym słoiku, gdzie pasty nie ma, czy tej wody nie podmienić, bo jednak no, ona troszkę się zrobiła taka żółta i trochę mętna. O, tu też, zobaczcie, zrobiło się oczko. Widzicie? O tu. Od razu zdejmę to. O. No, myślę, że będę zadowolona. <laughs> Ale wracając, bo znowu zmieniłam temat. Jejka, ja to jestem jakaś nienormalna. Zastanawiam się właśnie, czy zmienić wodę w tym słoiku, a może nawet i w dwóch słoikach. Jak myślicie? Co sugerujecie? Powiem wam, że trochę nie wiem, co robić. Jak możecie, to napiszcie swoje sugestie w komentarzach. A teraz żegnam się z wami bardzo serdecznie i jak się wszystko uda tak, jak sobie planuję, to widzimy się w piątek. Pa!